Witam Was serdecznie. Dzisiaj będę sadził bucki na tym korzeniu. Dlatego ten korzeń dzisiaj będę musiał wyciągnąć, oczyścić z Microsorium, które nie chce rosnąć. Tam poniżej będę, mam takie Microsorium, które nie rośnie na tym korzeniu. No i tak chciałem mu dać szansę, ale niestety to za długo wszystko trwa, dlatego stwierdziłem, że posadzę bucefalandry na tym korzeniu. No i zobaczcie, jak ja ten korzeń przymocowałem. On sobie tutaj wisi na takich blaszkach. I tu muszę znaleźć miejsce, gdzie, to, gdzie ten korzeń łatwo wyjdzie do góry. O, jest. Udało się odczepić. Przesunę go sobie teraz na bok i przejdziemy za chwilkę na drugą stronę. No i teraz sobie ten korzeń wyciągnę. Zobaczcie, to jest mocowane na takich zagiętych blaszkach z kwaski. No i ten korzeń się robi coraz to bardziej ciężki, jak ja to do góry podnoszę. No, okej. Tu jakiś anubias jeszcze się odczepił. O, jeszcze bucki sobie wiszą luzem. No i słuchajcie, tak to wygląda. Troszkę poczekamy, aż to sobie ścieknie. O. Tak to, zobaczcie, wygląda. Wiecie co? Coś mi się wydaje, że chyba znajdę lepsze miejsce na te bucki nowe. Albo po prostu gdzieś tutaj pozaszczepiam, zobaczę, nie? Szkoda mi trochę tego Microsorium ruszać. Zawieszę sobie tako tutaj na akwarium. Ja to tak jak widać zrobiłem. Poprzycinam sobie teraz to na spokojnie i zobaczę, bo chodzi mi o to Microsorium tutaj. To Microsorium nie rośnie, ponieważ skalary je cały czas skubią. No ale z drugiej strony mam ciągle nadzieję, że one przestają, przestaną skubać to Microsorium. Jak widać, fajnie się ono tutaj zaszczepiło. Także no nie wiem, co zrobię. Myślę, że na początek tylko przytnę to wszystko tu na spokojnie, poprzycinam sobie. No i wtedy zdecyduję. Dobra, bo tu mi woda kapie, ja tu muszę coś posprzątać, także zrobimy na chwilę przerwę i wrócimy do filmu za chwilkę. No i działamy, słuchajcie, teraz to sobie można przycinać, bo muszę powiedzieć, że wcześniej jak to robiłem w akwarium, To miałem niezły problem. No i zobaczcie, jak wygląda. To jest po prostu pogryzione, nie? Jest pogryzione i to nie to, że to nie rośnie, tylko to jest po prostu zjedzone przez, przez skalary. No i ja to teraz muszę wszystko ładnie poprzycinać, te liście, i może to lepiej ruszy. Zobaczymy, jak to będzie. No i troszkę poszczepię tych bucek, a niektóre fajnie odchodzą same. No i jak widać, tu szczyty są pogryzione. No i kurczę, co wy byście mi tu poradzili? Co ja mam w końcu z tymi skalarami zrobić? Nie piszcie mi, że daję im spirulinę, bo im daję. Coś, coś konkretniejszego. Słuchajcie, ja mam taki pomysł, że kupię po prostu granulat, wiecie? Jakiś granulat, no nie wiem, ze spiruliną, ale jakiś taki mocny dość. I ten granulat będę podawał przez karmnik i niech się najedzą, tak wiecie, solidnie, nie? A dodatkowo dla urozmaicenia będę podawał oddzielnie karmę, jak wrócę. No zobaczcie, tutaj są w większości obgryzione te liście. No to są stare, no nie? Ale w większości są pogryzione przez, przez skalary. No dobrze, ja tu nie będę was zanudzał tym przycinaniem. Jak już to wszystko poprzycinam, jak zacznę, może tutaj coś dosadzę tutaj u dołu. Podejść tutaj, bliżej Jakubson. O, tutaj zechcę, to ten fragment chciałem w ogóle usunąć i obsadzić bucefalandrą. Ale nie, nie będę tego robił, bo chciałbym, fajnie to wygląda to mikrozorium, tylko mam ciągle nadzieję, że ono będzie rosło. No jak widzicie, jest tu sporo do wycięcia. Także biorę się do roboty i już więcej nie gadam. Jak widzicie, tnę to dosyć solidnie. Aż żal usuwać, ale no niektóre liście, na przykład ten, zobaczcie, świeżutki listek, a jest po prostu pogryziony fest. No i sam nie wiem, dałem jeszcze temu mikrozorium szansę, ale no, ono powinno być fajne, już gęste, kurczę, gdzie niegdzie jak te liście są tam naprawdę schowane, że one nie, te ryby nie mogą dojść do tego, no to ładnie wyglądają, ale większość jednak wygląda słabo.
No i widzę po prostu, jak te skalary, jak paśnik używają tego mikrozorium. Ale cóż, coś za coś, nie? Okej, ja już chyba nie będę więcej przycinał, bo, bo nic z tego nie zostanie. Na zewnątrz mikrozorium wygląda zawsze gorzej niż jak się włoży do, do wody. Tego tutaj bardziej widać wtedy te czarne liście są. I więc można, ma się tendencję do zbytniego przycinania. Bynajmniej o, ja tak mam, ale to nie zaszkodzi mikrozorium, bo y, im bardziej je się tnie, tym ono się bardziej zagęszcza. Przy okazji, słuchajcie, już światło praktycznie zgasło w akwarium, więc za chwilkę będę kończył. No to sadzenie bucefalandry sobie przełożę na inny raz. Zobaczymy. Coś będę musiał jeszcze pomyśleć. Także na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.